Cześć! Jestem nową dziewczyną Bonda i dzisiaj będę pracować z agentami. Agentami nieruchomości. Daj rękę. No daj. Ja w fotelu szefa zawsze czuję się najlepiej. <laughs> Czy wiecie, że grupa WGN Nieruchomości jest na rynku ponad 30 lat i przez ten czas przeprowadzili 200 tysięcy transakcji dla 400 tysięcy klientów?
Kasiu, 420 tysięcy klientów. 420 tysięcy klientów.
To jest właśnie Grzegorz Brzozowski, którego podsiadłam. Szefie, a w czym jeszcze możecie pomóc klientom?
Pomożemy Ci sprzedać Twoją nieruchomość, załatwimy Tobie dobre ubezpieczenie na Twoje mieszkanie. Doradzimy, jaką inwestycję kupić i dodatkowo załatwimy kredyt mieszkaniowy.
W tym pomieszczeniu pracują eksperci, którzy pomogą Wam sprzedać dom, wynająć nieruchomość czy też kupić mieszkanie. Mało tego, nie musicie się na wszystkim znać, dlatego że oni znają się na swojej robocie jak mało kto i pomogą Wam we wszystkim od A do Z. O, chyba właśnie udało nam się sprzedać mieszkanie.
Dzień dobry, Pani Agnieszko. Mam dla Pani bardzo dobrą wiadomość.
Spójrzcie tylko na ten wykres. Proszę bardzo. W tym momencie jesteście tu. Tu jest wzrost. Tutaj jest czołg. A tutaj jest Powstańców Warszawskich 7/2, czyli biuro WGN. Możecie się też umówić telefonicznie. A ja właściwie nie znam się na wykresach, ale mam nadzieję, że zrozumieliście.